Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja chciałam zaprezentować część badań, które prowadzę w ramach pracy nad rozprawą doktorską w Szkole Doktorskiej Nauk Humanistycznych na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. Rozprawa doktorska ma tytuł Antropocen jako praktyka kulturowa, studium przypadku Anthropocene Curriculum, a moją promotorką jest występująca wczoraj Agnieszka Jelewska, profesor Agnieszka Jelewska. Przedmiotem badań są... Trochę mi się chyba zdeformowała prezentacja przez czcionkę, ale mam nadzieję, że to nie wpłynie na treść. Przedmiotem badań są praktyki kulturowe zrealizowane w latach 2013-2022 w ramach projektu Anthropocene Curriculum, zainicjowanego przez berlińskie Instytucje Kultury Haus der Kulturen der Welt oraz jednostkę badawczą Max Planck Institute for the History of Science. Działania te odnoszą się do koncepcji antropocenu jako propozycji obecnej epoki geologicznej i angażując badaczki, artystów, aktywistki, działaczy społecznych, ukazują antropocen przez pryzmat różnych dyskursów i praktyk. Spośród nich silnie wyróżniają się te wywodzące się z nurtów posthumanistycznych i dekolonialnych i postkolonialnych. Projekt Anthropocene Curriculum przez praktyki transdyscyplinarne poszukuje nowych metodologii, metod badawczych, sposobów edukacji w odniesieniu do antropocenu. Jednocześnie jest kluczowy dla formalizacji nowej epoki geologicznej zarówno pod kątem organizacji, prezentacji i finansowania badań naukowych. Tutaj na tym slajdzie widoczne są fotografie pochodzące ze strony Anthropocene Curriculum. One pokazują albo fragmenty zrealizowanych projektów artystycznych, wyjazdów badawczych na terenach realizowanych projektów, albo po prostu wycinki ze stron internetowych i ja te fotografie opisuję w dalszych częściach pracy. Praca porusza istotny dla współczesnych badań kulturowych problem angażowania różnych ontologii i epistemologii do projektów odnoszących się do antropocenu przez tak zwane zachodnie instytucje badawcze i kulturotwórcze. Wskazuje na zagrożenia i korzyści takich działań oraz na nowe problemy, które owe działania ujawniają. Jednocześnie odsłania współczesną rolę instytucji kultury w realizacji badań naukowych o znaczącym potencjale politycznym i społecznym. Celem badania jest pokazane, że antropocen rozumiany jako praktyka kulturowa owszem wykracza poza zachodnie modele wytwarzania wiedzy i sposoby edukacji, włącza antykolonialne, posthumanistyczne dyskursy i praktyki, które pozwalają nam się przemieszczać pomiędzy tym, co lokalne i globalne, które proponują nowe metodologie i metody wobec globalnych kryzysów.
Ale będzie suspens teraz. Od bieżącego. Ale <laughs> jednocześnie w praktykach tych uwidaczniają się ograniczenia związane ze sposobami prowadzenia badań naukowych, strukturami, strategiami i finansowaniem zachodnich instytucji kultury i jednostek badawczych, konieczne do zidentyfikowania podczas realizacji projektów kulturotwórczych. Krótko o metodach badawczych. Ta prezentacja opiera się na wywiadach pogłębionych, które przeprowadziłam z badaczkami, kuratorkami projektów kulturowych, koordynatorami tych wydarzeń, ale też badaczami reprezentującymi grupę badawczą Antropocenu i rdzennymi badaczkami, artystkami. Przeanalizowałam platformę cyfrową poświęconą omawianym projektom pod kątem prezentowanych treści, ale też ich formy i tego, jaki jest sposób poruszania się na tej platformie i literaturę poświęconą badaniom geologicznym nad antropocenem, dyskursom postdekolonialnym, dyskursom posthumanistycznym oraz dotyczącą historii tworzenia dyscyplin i metod służących badania klimatu i Ziemi. I teraz trochę powiem, o co mi chodzi w tym, co przed chwilą tutaj wyczytałam. Na początku chciałabym pokazać antropocen w kontekście, w odniesieniu do trzech różnych obszarów. Antropocen w badaniach geologicznych, antropocen w dyskursach dekolonialnych i postkolonialnych i antropocen w dyskursach posthumanistycznych. I tutaj chciałabym powiedzieć, że odnoszę się do pojęcia wiedzy w ruchu, które, ponieważ, jak twierdzę, wiedza, która powstaje w ramach omawianych przeze mnie dyskursów, ma szczególny charakter, wyrasta z działania i wiąże się z praktykami. To pojęcie jest również tytułem książki Andrew Roddicka i Anny Stahl, Knowledge in Motion. I na początku krótko o antropocenie geologicznym. Mówiąc o antropocenie geologicznym, odnoszę się do historii badań nad antropocenem, czyli od jego popularyzacji w 2000 roku w ramach dyscypliny Earth System Science, przez utworzenie grupy roboczej antropocenu w 2009 roku, której celem było poszukiwanie stratygraficznych dowodów na to, że antropocen jest obecną jednostką w skali czasu geologicznego. Przez pierwsze spotkania grupy roboczej, które umożliwiło w zasadzie Instytucja Kultury HKW w Berlinie. Przegłosowanie daty początkowej epoki na lata 50. XX wieku związane z pierwszymi testami bomb atomowych oraz głównych markerów antropocenu, czyli głównie izotopów plutonu, oraz poszukiwanie wzorca referencyjnego GSSP. I ucina mi tutaj dalej, ale Po w lipcu 2023 roku pokazanie, wybór i przegłosowanie tego stanowiska jako jezioro Crawford w Kanadzie. Liderką stanowiska jest Francine McCarthy, natomiast z Brock University, natomiast liderką stanowiska wybranego jako wspomagająca jest Barbara Fiałkiewicz-Kozieł z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Przyglądam się procesowi badań nad geologicznym antropocenem z tego względu, że tak jak już mówiliśmy podczas tej konferencji, powstało od czasu popularyzacji antropocenu wiele różnych innych koncepcji, również w ramach dyskursów, które omawiam, czyli dyskursów posthumanistycznych, dyskursów, które opierają się na teoriach post- i dekolonialnych, które krytykują w pewien sposób w różny sposób geologiczną koncepcję antropocenu. Natomiast w odpowiedzi na te zarzuty członkowie grupy roboczej zwracają uwagę na to, że należy rozróżnić geologiczną definicję antropocenu od innych powstających definicji ze względu właśnie na proces badawczy, proces badań stratygraficznych, z którego ta definicja geologiczna bezpośrednio wynika. Z tego powodu ja staram się prześledzić ten proces. Śledzę go zarówno pod kątem kolejno prowadzonych badań, ale też finansowania tych badań, podmiotów finansowanych, czyli zwracam uwagę na finansowanie badań przez na przykład instytucję kultury, która miała wpływ też na tempo ich realizacji, na to, że one mogą zostać, w zasadzie wniosek zostanie sfinalizowany już do końca tego roku, przynajmniej zgodnie z planem, i oddany pod głosowanie Międzynarodowej Komisji Stratygraficznej. Zwracam uwagę na proces badań nad tym stanowiskiem referencyjnym, tak zwanym złotym gwoździem antropocenu. Zostało wybranych 12 lokalizacji. Zwracam uwagę na to, na jakiej podstawie one zostały dobrane, jakie to były lokalizacje, z jakich krajów pochodziły, czyli w zasadzie zadaję pytania, które zadają głównie przedstawiciele nauk humanistycznych właśnie i społecznych, którzy spotykają się w dyskusjach z grupą roboczą, ale też przyglądam się takim geologicznym zarzutom i nadziejom w ramach samego środowiska geologicznego dotyczącym antropocenu, czyli czy antropocen powinien być rzeczywiście epoką geologiczną, może powinien być inną jednostką, na przykład wydarzeniem geologicznym. Takim zarzutom wewnątrz środowiska, które dotyczą tego, że antropocen jest za krótki, żeby być epoką geologiczną w takiej skali czasu geologicznego, która operuje na dużo większych okresach czasowych. Że czy w ogóle w ramach nauk geologicznych powinno się badać antropocen, powinno się rozważać antropocen, bo niektórzy geologowie uważają, że geologia jest nauką, która przygląda się głównie przeszłości, nie? A antropocen ma kierować ku przyszłym zmianom. Ale też takim nadziejom, które są związane z tym, że pomimo, że jeszcze przed oficjalnym zaklasyfikowaniem tej epoki jako antropocenu jako oficjalna epoka geologiczna, jeszcze wiele głosowań międzynarodowych komisji, które mogą na różnym etapie różnie się skończyć, to już teraz widać realne zmiany, które gdzieś tam się pojawiają w związku z badaniami samymi nad antropocenem.
Czy to wnioskami pisanymi o ochronę określonych obszarów przez poszczególnych członków grupy roboczej, na przykład do UNESCO, czy rozwojem badań transdyscyplinarnych, w które dobrowolnie geologowie już i geolożki angażują się, biorące udział w badaniach przez swój właśnie kontakt z instytucją kultury, z reprezentantami innych dyscyplin, po różnego rodzaju projekty, które pomagają w rozwoju badań w krajach i na uniwersytetach, które mają mniejsze środki na ich realizację itd., itd. Jeśli chodzi o antropocen i dyskursy antykolonialne, to wychodzę od tego, że przyglądam się temu i w zasadzie po prostu odnoszę się do tego, jak wyglądała historia wytwarzania metod i narzędzi nauk o klimacie i nauk o Ziemi i jak w pewien sposób związana była ona najpierw z europejskim potem projektem kolonialnym, a potem kontynuowana przez amerykański imperialny projekt oraz na to, jak dyscyplina Earth System Sciences, z której antropocen się gdzieś tam wywodzi, również związana jest z określonymi modelami projektowania globu jako całości, które również w ten projekt kolonialny się wpisują. Mówiąc o dyskursach i post- i dekolonialnych, odnoszę się do koncepcji związanych z grupą Modernity Coloniality Group, która wywodzi się co prawda z krajów Ameryki Południowej, ale obecnie działa już na całym świecie i z proponowanymi przez nich takimi teoriami opartymi między innymi na pojęciu kolonialności władzy, wiedzy. I zestawiam także metodologie rdzenne i dekolonialne z tymi, które towarzyszą samej koncepcji antropocenu pod kątem na przykład postrzegania czasu i pojawiającym się w kontekście antropocenu koncepcją końca świata, a takimi zupełnie często nielinearnymi podejściami do czasu reprezentowanymi przez niektóre ze społeczności rdzennych, czy w podejściach antydekolonialnych, na przestrzeń w antropocenie, czyli na różne relacje z przyrodą, ze środowiskiem, z otoczeniem, na człowieka w antropocenie, zupełnie inaczej postrzeganego w perspektywie antropocenu, który stawia go gdzieś tam jednak cały czas w centrum wydarzeń, a w dyskursach post- i dekolonialnych, na języku związanym z prowadzeniem, z samym prowadzeniem badań, na języku związanym z samym kreowaniem pojęcia antropocenu, czy na właśnie wspomnianym procesie badawczym, na przykład na historii jakiegoś takiego pojęcia w ogóle związanego z badaniami terenowymi. Oczywiście też dyskursy rdzenne, dekolonialne i postkolonialne są przywoływane także w badaniach nad antropocenem, które są prowadzone w ramach tak zwanej zachodniej akademii. Jest ta taka dosyć słynna, albo w moim środowisku po prostu popularna pozycja Becoming Indigenous Davida Chandlera i Juliana Reeda, w której oni pokazują na zagrożenia takie i Między innymi i niebezpieczeństwa związane z tym, jak różnego rodzaju podejścia spoza zachodnich modeli wiedzy włączane są do akademii i jak często dzieje się to w sposób uproszczony i nie do końca respektujący te społeczności. No i na przedstawicielki antykolonialnych dyskursów i przedstawicieli, którzy starają się ten antropocen zdekolonizować. Jeśli chodzi o antropocen w dyskursach posthumanistycznych, to w sumie zostało tu już wiele powiedziane. Posthumanistki krytykują antropocen i zachodni uniwersalizm antropocentryzm antropocenu i zachodni uniwersalizm naukowy. Proponują podejścia pluriwersalne, czyli nie przeciwne do uniwersalnych i opierają się na koncepcji wiedzy usytuowanej, czyli no, jakby nie do końca może przeciwnej, ale trochę odchodzącej od takiego globalnego myślenia o wytwarzaniu ziemi i od tego myślenia właśnie modelowego, z czego antropocen się wywodzi. Bazują na ontologiach i epistemologiach opartych na byciu z materią i proponują metodologie i metody bazujące na mapowaniu i rozumieniu zmieniających się ludzkich i nieludzkich interakcji w skali lokalnej i globalnej. Antropoceny w dyskursach posthumanistycznych są różne. Ja to nazwałam antropoceny, ale są to koncepcje, które w pewien sposób odpowiadają i o nich tu już też sobie dosyć dużo powiedzieliśmy, na różne niedociągnięcia z perspektywy nauk humanistycznych antropocenu. Ale już teraz widać taki wśród niektórych posthumanistek, na przykład wśród wspomnianej Anny Tsing, widać już taką akceptację pojęcia i odwoływanie się do niego jako do czegoś, co jednak przyjęło się jako najbardziej popularny zwrot, a może wymagałoby pewnego doprecyzowania w ramach konkretnych dyskursów i praktyk. I ponieważ tym dyskursom posthumanistycznym zarzuca się często, że one mają mały jakby praktyczny wymiar, bo proponują dużo różnego rodzaju praktycznych, takich metodologicznych zmian, ale nie ma to przełożenia na praktykę, no to pokazuje, że są podejmowane takie próby. Jest Feral Atlas, a właśnie projekt cyfrowy realizowany przez Annette Tsing i wieloosobowy zespół z nią współpracujący, który stara się tę teorię przenieść do praktyki, do przestrzeni cyfrowej i na przykład projekt poświęcony rzece Mississippi, Mississippi and Anthropocene River, o którym chwilę jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, powiem. Teraz chciałabym pokazać tą drugą część antropocenu jako praktyki kulturowej. Generalnie mówiąc o antropocenie jako praktyce kulturowej w tej części Wychodzę od tego, że przyglądam się samej instytucji kultury Haus der Kulturen der Welt, która póki co tak uważam, ale to może się jeszcze zmienić, ponieważ ta część jeszcze nie powstała, wywodzi się od takiej humanistycznej, tradycyjnie rozumianej jednak instytucji kultury. Obecnie od roku jest instytucją, która zmierza w kierunku mocnej antykolonialności i pluriwersalności. Cały projekt Anthropocene Curriculum zakończył się w zeszłym roku i tego zespołu już tam nie ma. Jest on zarchiwizowany, w związku z czym mamy zupełnie teraz zupełnie nową instytucję i zupełnie nowy zespół tworzący, który jest pluriwersalny, antykolonialny i od pierwszego rzutu oka bardzo żywy, taki kolorowy i właśnie odchodzący od tych zachodnich modeli, ale zobaczymy, co z tego będzie. Pokazuje, jak geologiczny antropocen stał się nieodłącznie sprzężony z projektem kulturowym Anthropocene Curriculum i włączanie tych pozazachodnich ontologii i epistemologii przez europejskie instytucje kulturotwórcze. Teraz trochę o tym ostatnim punkcie. Po pierwsze chciałabym powiedzieć o projekcie Unearthing the Present, który został zrealizowany w maju 2022 roku, czyli trochę ponad rok temu. Był to projekt, który otworzył proces badań geologicznych przez instytucję właśnie kultury HKW i we współpracy z Instytutem Maxa Plancka dla szerokiej publiczności w ramach wydarzeń organizowanych właśnie w Berlinie. Na początku rozpoczął się otwarciem w ogóle prezentacji dotyczących wyboru wzorca GSSP, prezentacji autorstwa członków różnych stanowisk otwartych dla szerokiej publiczności, a następnie przeszedł w transdyscyplinarne dyskusje, różnego rodzaju wystąpienia, które włączały przedstawicieli i przedstawicielki bardzo różnych dyscyplin i dziedzin do omawiania tych poszczególnych, bardzo precyzyjnych elementów tego procesu geologicznego. Jak wspominałam, jest to proces współfinansowany i organizowany przez instytucje kultury i miała ona zdecydowany wpływ na jego przebieg. I instytucja kultury także i publiczność także miała okazję przyglądać się temu od środka, jak w ogóle taki na przykład złoty gwóźdź antropocenu jest wybierany przez tą grupę geologiczną. Mogła zadawać krytyczne pytania, mogła też konfrontować przedstawicieli z samej grupy roboczej, z krytyką samego procesu badawczego. I tak jak powiedziałam, jest to program oparty na transdyscyplinarnych dyskusjach z udziałem geologów biorących udział w badaniach oraz artystek, aktywistek, humanistek, przedstawicielek nauk społecznych, przedstawicielek społeczności rdzennych. Crawford Lake, czyli to stanowisko, które jest wybrane jako złoty gwóźdź antropocenu, To jest szczególna przestrzeń. To jest jezioro Crawford, mieści się w Kanadzie, jest zlokalizowane na terenie zarządzanym przez Conservation Halton, taką organizację, która obecnie bardzo dobrze tym terenem pod różnym kątem właśnie zarządza. Wcześniejsze badania geologiczne prowadzone między innymi przez liderkę tego stanowiska Francine McCarthy dotyczyły okresu między XII a XV wiekiem, czyli czasem zamieszkiwania tych terenów przez rdzenne społeczności. I te społeczności w momencie prowadzenia badań nad tym jeziorem, badań terenowych, miały wpływ na proces prowadzenia tych badań ze względu na po pierwsze ich respektowanie ich przez samą organizację zarządzającą terenem, ale też przez różnice w ogóle w podejściu do tego, jak powinno się traktować badania, czy w ogóle jak powinno się traktować jezioro same, które było tym badaniom poddawane. W związku z tym, że to jezioro jest dla tych społeczności bardzo mocno spersonifikowane, a każdego rodzaju ingerencja jest pewną krzywdą zadawaną jezioru, to na przykład pobieraniu ostatniego profilu z jeziora, czyli wwierceniu się w lód i pobraniu z niego profilu osadów, które potem były poddawane badaniom, towarzyszyła ceremonia, w której której przewodziła rdzenna przedstawicielka właśnie zespołu badawczego, geologicznego. Innym takim projektem, który włączał rdzenne społeczności, był projekt Mississippi and Anthropocene River. Projekt został zrealizowany w ramach Anthropocene Curriculum w 2019 roku. Był pretekstem do realizacji tego projektu miał być rok niemiecko-amerykańskiej przyjaźni, czyli inicjatywa współfinansowana przez niemieckie Federalne Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Goethe Institut i wspomagana przez Federację Przemysłu Niemieckiego. Proces mniej więcej miał wyglądać tak, że przedstawiciele berlińskich instytucji udali się do Stanów Zjednoczonych, tam wybrali przestrzeń Mississippi, która dla nich okazała się ikoną transdyscyplinarnych badań nad antropocenem. Podzielono rzekę Mississippi na 5 obszarów, 5 stacji terenowych wzdłuż rzeki i starano się włączać różnorodne metodologie w celu mierzenia się z lokalnymi problemami terenów Mississippi związanych z globalnymi wydarzeniami antropocenu. Rozpoczęto od współpracy z wiodącymi amerykańskimi instytucjami, z Anthropocene Working Group, czyli tą grupą badawczą antropocenu, a następnie dopiero z lokalnymi działaczkami, rdzennymi badaczkami i artystkami. Głównym medium dla projektu była platforma cyfrowa, która służy jako takie główne medium służące dystrybucji wiedzy na temat tego projektu i ja się również opieram na treściach opublikowanych na tej platformie. Powstała też taka dwutomowa specjalna publikacja w Anthropocene Review poświęcona samemu projektowi.
Takie przykłady tutaj, nie mam zbyt wiele czasu, ale przykłady zrealizowanych działań to na przykład są, ja kiedyś pisałam o nich, dlatego można znaleźć trochę obszerniejszy opis. To są prace Andrei Carlson, która w Minneapolis w ramach stacji pierwszej projektu zaprezentowała swój projekt Uncompromising Hand Remembering Spirit Island na zespole tam St. Anthony Lock and Dam, które zostały wybudowane początkowo historycznie jako triumf zwycięstwa człowieka nad naturą, natomiast obecnie są od kilku lat zamknięte i w ogóle służą, można je zwiedzać. Ona zrobiła tam taki performance wizualny, w którym przywróciła świętą dla rdzennych społeczności Dakotów, również bardzo mocno związane z kolonialną historią tych terenów, wyspę Spirit Island, która została po prostu zlikwidowana w momencie budowy tych tam. Tutaj podkreślała także rolę rysownika, artysty, projektanta, twórcy planów i map w nieodwracalnym zmienianiu rzeczywistości. W momencie, kiedy rysownik dokonywał wymazania wyspy z mapy, jakby przyczynił się, to był pierwszy krok w kierunku jej likwidacji. Kolejnym projektem był Anthropocene Refusal. To był projekt wizualny, wideo nawiązujący do stylistyki rdzennego futuryzmu, w którym artystka w ogóle zaprzeczała tej idei, jakoby antropocen można było w ogóle odnieść do rzeki Mississippi i jej terenów. Wskazywał na nierozłączne relacje człowieka z wodą, ziemią w kontrze do globalnej propozycji antropocenu. Przywoływał język Anishinaabe, imion rdzennych kobiet zasłużonych dla odzyskiwania pamięci, kultur, wymazanych historii, niewymienionych w europejskim projekcie. Rzeczywiście na stronie głównie wymienione są instytucje zachodnie, instytucje europejskie, amerykańskie, natomiast niewiele miejsca jest poświęconych tym członkiniom i członkom, które były innymi reprezentantami spoza instytucji. Jeśli chodzi o sposób nawiązywania i takie opinie na temat w ogóle sposobów nawiązywania współpracy z tymi społecznościami rdzennymi w ramach projektu, to z rozmów i z różnymi reprezentantami różnych stron można stwierdzić, że ze strony HKW stwierdzono, że istniały problemy z początkowym nawiązywaniem współpracy z rdzennymi społecznościami wynikające ze strategii działania wiodących europejskich instytucji i koncepcyjnej ramy projektu. No i głównym celem strategicznym było jednak nawiązywanie tej współpracy z prestiżowymi instytucjami. Dopiero później pojawiało się to myślenie o społecznościach, które mieszkają tam na miejscu i są związane bezpośrednio z ziemią. W rozmowie z innym przedstawicielem, Christophem Rossolem z Max Planck Institute for the History of Science, Tutaj dowiedziałam się, że nawiązanie współpracy było trudnym wyzwaniem, ale jednak się udało i że współpraca umożliwiała różnym grupom realizację projektów przez ich finansowanie. W rozmowie z Andrei, z kolei z rdzenną uczestniczką Andreą Carlson, dowiedziałam się, że początkowo nie była zainteresowana wzięciem udziału w projekcie ze względu na język, już kończę, na same ramy koncepcyjne projektu. Dopiero dowiedziawszy się, że jest tam w projekcie, bierze już artysta, udział, którego gdzieś tam zna i respektuje, to ją w pewien sposób przekonało, ale inną taką rzeczą było to, że jednak stwierdziła, że chce podkreślić obecność i oddać głos rdzennym społecznościom związanym rzeczywiście z tymi terenami, a nie pozwolić na to, żeby projekt zrealizował się bez ich udziału. Jeśli chodzi o Anthropocene Working Group, to podczas tego projektu i brania udziału w różnych terenowych spotkaniach z różnymi społecznościami po raz pierwszy niektórzy członkowie przyznali, że zetknęli się z antykolonialną taką krytyką. Jeśli chodzi o krótkie wnioski, to współpraca HKW, Max Planck Institute i Anthropocene Working Group miała znaczący wpływ na proces badań geologicznych w kwestii finansowania badań i ich organizacji. Członkowie Anthropocene Working Group przyznawali, że dzięki współpracy z instytucją kultury po raz pierwszy spotkali się z zainteresowaniem badaniami, które prowadzą, ale też z krytyką koncepcji antropocenu ze strony przedstawicielek innych dyscyplin, dziedzin i podejść onto- i epistemologicznych. Projekt Anthropocene Curriculum z założenia miał poszukiwać nowych metodologii i metod badawczych oraz metod edukacji wobec problemów antropocenu poprzez włączanie przedstawicielek reprezentujących różne podejścia ontologiczne i epistemologiczne. Włączanie pozazachodnich modeli wytwarzania wiedzy stało się często w konflikcie ze strategią Europejskiej Instytucji Kultury opartą na poszukiwaniu prestiżowych partnerów wśród międzynarodowych instytucji i organizacji oraz uzależnionych od dostarczania funduszy na realizację tych działań. Projekt Mississippi powstał dzięki finansowaniu podmiotów zaangażowanych w obchody roku niemiecko-amerykańskiej przyjaźni. Wybór rzeki Mississippi, naznaczonej latami europejskich i amerykańskich praktyk kolonialnych jako ikony globalnych transformacji antropocenu, był narzucony przez berlińskich twórców i nie został skonsultowany ze społecznościami rdzennymi i dekolonialnymi twórcami. Współpraca ze społecznościami rdzennymi i innymi lokalnymi przedstawicielami była możliwa w ograniczonej skali ze względu na organizację projektu. W pierwszej kolejności nawiązano współpracę z zachodnimi jednostkami badawczymi, tracąc szansę na wzbudzenie zainteresowania wśród antykolonialnych działaczek. W procesie geologicznych badań nad antropocenem włączanie rdzennej wiedzy i tradycji stało się nie tyle pożądaną praktyką, co koniecznością, co pokazał na przykład proces badań nad jeziorem Crawford. Jest literatura, zdjęcia, wywiady z członkami, z różnymi osobami zaangażowanymi do projektu są zrealizowałam w datach, które są tutaj wymienione i bardzo dziękuję.